Ja to wygram, nie bo ja, zaczekaj, siemanko widzowie. Witam was na wymaganym odcinku z mappingu. Przedstawiam wam wielką wojnę w Europie i w Azji. To już ostatni odcinek z mappingu i po Wielkanocy zaczynamy sezon dwa mappingu i odcinek specjalny, czyli co gdyby Rosja zaatakowała Turcję. To żegnam i wracam do wojny domowej.
Rosjo, wojska polskie są na granicy.
Że co?
Dobra, czas atakować komunistów.
Polsko, nie dość, że zabrałeś mi ostatnio Kaliningrad, to nas jeszcze atakujesz.
Ale ja też mam sojuszników.
Co?
Nieco tylko proszę.
Kurde, jeszcze wy.
Zamach stanu? No nie.
Nie dam szans z U S A. Poddaję się.
Ech, to koniec komunizmu. Wiem, co muszę powiedzieć. Poddaję się.
Wygraliśmy. Podpiszemy pokój w Szczecinie.
To już koniec finału sezonu jeden mappingu. Po Wielkanocy startuję z sezonem dwa. Powiem wam jeszcze, że zginiesz. Eee, to ja zmykam.